Witam, nazywam się Marta Śmigrowska, a to jest EkoReporter. Polska przejęła unijną prezydencję. Przez 6 miesięcy trzymamy stery unijnej polityki energetycznej. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o energii słońca i roślin.
Czy Europa wygra wyścig ku zielonej energetyce?
In the competition with China and with other Asian companies, a Western and in particular a German company can only survive by superior technology.
W konkurencji z Chinami Zachód, a szczególnie Niemcy, przetrwają tylko dzięki zaawansowanej technologii. Niemcy stawiają na energię słońca.
In a few years, the cost will be that low that we have.
Za kilka lat prąd ze słońca tak potanieje, że niepotrzebne będą dopłaty. Polska odpowiada największą na świecie elektrownią na biomasę.
Roczne zapotrzebowanie to około 1 100 000 ton biomasy.
Jesteśmy wciąż na progu zmian w energetyce.
Polska energetyka odnawialna daje raptem 20 tysięcy miejsc pracy, podczas gdy w Niemczech 300 tysięcy.
Po katastrofie atomowej w japońskiej Fukushimie energetyka jądrowa straciła dobre imię. Antyatomowe nastroje objęły Europę niczym radioaktywna chmura. Niemcy do roku 2022 zamkną wszystkie swoje reaktory. W to miejsce zbudują nowe wiatraki i elektrownie słoneczne. Przyspieszą europejski marsz ku zielonej energetyce. Cele Europy? Nowoczesna gospodarka, która może konkurować z potęgami gospodarczymi z Azji i Stanów Zjednoczonych. To dlatego Niemcy zaprzęgają do pracy najtęższe mózgi.
W podberlińskim Adlershof od ponad 100 lat bije serce niemieckiej technologii. Rodził się tu przemysł lotniczy, który zmienił oblicze XX wieku. Dziś to największy w Niemczech park rozwoju nowych technologii.
Rok 1908. Adlershof kipi od innowacji. Pierwsze kobiety zasiadają za sterami pierwszych maszyn z silnikiem spalinowym. Warsztat mają tu bracia Wright, konstruktorzy pierwszego na świecie samolotu. Adlershof pulsuje w rytm niemieckiej historii. Upada 3 razy, po pierwszej i drugiej wojnie światowej i po zjednoczeniu Niemiec. Dziś Adlershof spektakularnie budzi się z letargu. Rzeźby głów naukowców beznamiętnie obserwują pracowników 450 firm technologicznych. Bernd Ludwig reprezentuje piąte pokolenie naukowców z Adlershof. Rozwija fotowoltaikę, technologię produkcji prądu ze słońca.
2006, you have nearly had any kind of PV industry, and now you have 5 companies who produce photovoltaics here.
Jeszcze w 2006 roku przemysł fotowoltaiki praktycznie tu nie istniał. Teraz 5 firm produkuje tu panele, a 15 innych prowadzi badania.
W starciu z gigantami z Chin liczą się nie bombowce, ale mózgi. Na pierwszej linii frontu Bernd Stanowski doskonali nowy rodzaj panelu słonecznego.
Modules we are developing here is based on thin film silicon.
W naszych panelach cienką warstwę silikonu kładziemy na szkle.
So it is a very thin layer of silicon deposited directly on a glass.
Ponieważ ta warstwa jest cienka, spadają koszty produkcji. W zeszłym roku zainstalowano tu panele o mocy 3,6 MW. Wystarczy, by zastąpić jedną elektrownię węglową. Jednak Stanowski ma apetyt na więcej.
If you go through Germany and you see roofs, from time to time you can see photovoltaic systems in southern Germany more than in northern, but in general you see many, many, many roofs without PV.
Kiedy jedzie się przez Niemcy, widać jeszcze wiele dachów bez paneli. Już dziś fotowoltaika zapewnia nam 2% prądu, a mamy jeszcze tyle dachów do pokrycia. Mimo to rynek fotowoltaiki rozwija się słabiej niż zakładał niemiecki rząd. Według Ludwisia z przełomem w energetyce nie ma co zwlekać.
It's very important to have these change from fossil to renewable energy, because simply the fossil energy is ending now.
Musimy inwestować w źródła odnawialne i odchodzić od paliw kopalnych, bo te się wyczerpują. Kończy się era ropy. Zmiana jest konieczna, czy nam się to podoba, czy nie.
The age of, so we have to have this change.
Tę konieczność da się przekuć w twardy pieniądz. To, co wymyślą naukowcy, na rynek rzuci firma Sulfurcell. W sterylnej fabryce powstają nowatorskie panele do montażu na ścianie. Za kilka lat tanie i wydajne panele mają zmienić światową energetykę. Szanse są spore, do produkcji panelu potrzeba tu stukrotnie mniej materiałów niż jeszcze kilka lat temu. Panele produkują prąd nawet w deszczu. Nikolaus Meyer przekonuje, że każdy dom i każde biuro może stać się mini elektrownią.
This is not a wall, but a solar module.
To nie jest ściana, ale bateria słoneczna, która produkuje prąd.
A solar module that is an energy generator, but also, of course, part of the building.
Pokryliśmy tym cały budynek.
Our whole building is covered with solar modules.
Fasada produkuje 30% prądu potrzebnego w naszym biurze. Resztę zapewniają panele na dachu.
Our facade, we are able.
Prądu z tego budynku starczyłoby dla 75 domów. Niemcy chętnie kupują panele, bo rząd płaci im za wyprodukowaną energię. Prąd ze słońca jest wciąż droższy niż energia z węgla czy wiatru. A jednak dzięki takim ludziom jak Stanowski fotowoltaika zaczyna się opłacać.
Right now, it is still subsidized technology, subsidized energy, but the cost is going down dramatically right now, which is due to electricity and the increase of photovoltaic.
W tej chwili prąd ze słońca jest dotowany, ale koszty mocno spadają. Już za parę lat ten koszt będzie zbliżony do kosztu energii z tradycyjnych źródeł.
Panele kończą pracę o zmierzchu i nie biorą nadgodzin. Prąd ze słońca trzeba więc magazynować.
Here in Adlershof, the company of Younicos have a brand new idea to store the energy very efficiently by using accumulator technologies.
Tutaj w Adlershof firma Younicos wymyśliła, jak skutecznie magazynować energię w akumulatorach.
Over there you see photovoltaics on top, and underneath you see a big cube.
U góry widać panele fotowoltaiczne, a pod nimi sześcian.
Inside this cube is a big battery.
Wewnątrz jest wielka bateria, w której gromadzi się energię z paneli.
They store the energy of the PV panels in that battery, and the battery itself, where e-scooters and cars can be charged.
Bateria jest podłączona do stacji zasilania, gdzie można naładować samochody i skutery elektryczne. Innowacja to niemiecki dopalacz w światowym wyścigu ku zielonej energetyce.
We are an example for a company that is heavily focused on superior technology.
W konkurencji z firmami z Chin czy innych krajów azjatyckich, przedsiębiorstwa zachodnie, a szczególnie niemieckie, przetrwają tylko dzięki przewadze technologicznej.
And we think that in the competition with China and with other Asian companies, in particular a German company can only survive.
Dlatego cały czas inwestujemy w ulepszanie przełomowej technologii paneli cienkowarstwowych. Meyer eksportuje do Azji, Francji i Czech, ale nie do Polski.
Behind the wall can be energy generated
Nasz rząd nie wspiera fotowoltaiki.
My question is, how is Poland going to develop a strong, competitive and innovative industry without supplying innovative products in its own country?
Ja się pytam, jak Polska chce rozwijać silny i konkurencyjny przemysł, nie wspierając innowacyjnych produktów na własnym podwórku? Wsparcie dla energii słonecznej i innych źródeł odnawialnych buduje siłę ekonomiczną Niemiec.
I think this will not work. Support on solar energy and on all the renewables has
Tak samo mogłoby być w Polsce. Gdyby położyć panele na wszystkich dachach Berlina, zielony prąd zaspokoiłby 80% zapotrzebowania mieszkańców.
Niemcy chcą zarabiać na energetyce słonecznej. Jak na ironię, w samym sercu Berlina, na miejskim ratuszu, założono ogniwa słoneczne z Chin. By dotrzymać kroku konkurencji, Europa potrzebuje ambitnej zielonej strategii.
Tak wygląda polski pomysł na zieloną energię. W Połańcu w Świętokrzyskiem powstaje największa na świecie elektrownia na biomasę. Drewno, słomę i otręby dostarczą rolnicy i lasy państwowe. Zielona elektrownia stanie obok starych pieców węglowych. Już w przyszłym roku prąd ze słonecznika oświetli nawet 400 tysięcy polskich domów. Wartość inwestycji? Ponad 200 milionów euro. Rząd wspiera takie elektrownie, bo za 9 lat 15% energii w Polsce musi pochodzić ze źródeł odnawialnych. A co jeśli nastąpi wysyp takich potężnych elektrowni na biomasę? Zdzisław Skorupa stanie wówczas przed dylematem. Czy będzie co wrzucić do pieca?
Mamy tutaj pewne obawy, że rynek biomasy w naszym kraju nie nadąża za popytem w branży energetycznej. Zamierzamy pozyskiwać część tej biomasy z Ukrainy.
Ile biomasy będziecie potrzebować?
Potrzebujemy około 1 100 000 ton biomasy rocznie. Stanowi to około 800 pociągów 40-wagonowych w ciągu roku.
Tymczasem rolnicy nie uprawiają roślin energetycznych, bo nie wspiera tego ani rząd, ani Unia. Sytuacja trąci absurdem. Rośnie zapotrzebowanie na biomasę, ale nie rośnie biomasa.
Wielkie elektrownie na biomasę dadzą nam czystą energię. Niektórzy eksperci twierdzą jednak, że lepiej jest spalać biomasę w małych, lokalnych elektrociepłowniach.
Tartak Olczyk pod Kielcami. Przeciera nie tylko drewno, ale też ścieżki dla zielonej energetyki. Drewniane ścinki lądują w nowatorskim piecu, który oświetla i ogrzewa tartak. To lepiej niż w Połańcu. Tamten zasili żarówki, ale nie kaloryfery. Dla Sebastiana Olczyka zielona energia to eksperyment.
Elektrociepłownie biomasowe są obłożone taką trochę niewiadomą. Są to technologie jeszcze niesprawdzone w 100%. Mamy wrażenie, że i wykonawcy, i jako my użytkownicy w dalszym ciągu się uczymy tego.
Mamy zobowiązania wobec Unii Europejskiej w zakresie źródeł odnawialnych. Rząd chce je realizować głównie dzięki biomasie.
Wydaje mi się, że nie będzie to raczej możliwe. Biomasy jest tyle na rynku, ile jest możliwe przyrostu drewna w lesie, ile jest możliwe, żeby na polach urosło zboża, słomy czy temu pochodnych. Mam wątpliwości co do tego.
Biomasa daje mniej energii niż węgiel. Trzeba jej spalić 1,5 raza więcej, by ogrzać i oświetlić polskie domy. Mimo to rząd jest spokojny.
Biomasy nie powinno zabraknąć. Powinniśmy koncentrować się na tym, żeby wykorzystywać zarówno biomasę leśną, jak i biomasę rolniczą.
Politechnika Warszawska to samo centrum polskiej myśli technologicznej. Profesor Krzysztof Żmijewski chce żyć ekologicznie. Oszczędza energię, do pracy dojeżdża pociągiem. Gdyby mógł, chętnie produkowałby zieloną energię.
Nie mogę sobie zainstalować mikrowiatraczka na swojej chałupie we wsi, nie mogę sobie zainstalować mikropanelu fotowoltaicznego i przyłączyć go do sieci, bo wtedy stałbym się producentem energii elektrycznej, powinien mieć działalność gospodarczą i płacić 800 zł miesięcznie za fakt prowadzenia działalności gospodarczej. To jest kompletny bezsens.
Polski rząd nie zamierza dotować przydomowych mini elektrowni, tak jak to robią Niemcy. Pieniędzy nie da, ale postara się nie przeszkadzać.
Chcielibyśmy w przyszłości uprościć system wytwarzania energii elektrycznej przez tych, którzy są jednocześnie konsumentami tej energii. Taki podmiot korzystałby z uproszczonych procedur i metod przyłączania do sieci, sprzedaży tej energii, po to, aby podejmowanie tego typu działalności było łatwiejsze.
Kiedy rząd przejdzie od planów do czynów? Już pół roku spóźnia się z uchwaleniem ustawy o źródłach odnawialnych, której wymaga od nas Unia. Pod Ministerstwem Gospodarki Dariusz Szwed z Partii Zielonych domaga się zarzucenia programu atomowego i solidnego wsparcia dla źródeł odnawialnych.
Marzy mi się taka sytuacja, kiedy wejdziemy do sklepu z urządzeniami elektrycznymi i powiemy: poproszę jeden mały wiatrak, jeden panel słoneczny o wymiarach X na Y oraz małą pompę cieplną. Proszę mi to zapakować i przywieźć pod ten adres i zamontować.
Brak ustawy o źródłach odnawialnych to zły start dla polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. Przez pół roku mamy koordynować europejski marsz ku zielonej energetyce w ścisłej współpracy z komisarz do spraw klimatu.
There are some co-benefits.
Rozwijanie źródeł odnawialnych przynosi dodatkową korzyść.
When you expand in renewables, you will get a cleaner way of creating your growth.
To sposób na bardziej ekologiczny wzrost gospodarczy. W Europie największy wzrost eksportu mamy w zakresie produktów efektywnych energetycznie i źródeł odnawialnych.
We can see in Europe that some of the exports that we have most growing, that would be within the field of energy efficient products, within the field of renewables.
Miliony nowych miejsc pracy powstały w tych branżach w ostatnich latach.
By załapać się na pociąg do zielonej energetyki, Polska potrzebuje innowacji oraz inteligentnej polityki. Byśmy za kilka lat mogli powiedzieć dobre, bo zielone i dobre, bo polskie. Dziękuję. Marta Śmigrowska, EkoReporter.